Ho, ho, ho! Okres świąt przed nami. Przede wszystkim chciałem złożyć Ci najserdeczniejsze życzenia. Wszystkiego dobrego, spokojnych, rodzinnych, cieplutkich świąt dla Ciebie. A tymczasem chciałem pokazać Tobie, jak wyglądają świąteczne jarmarki w Anglii. Zabieram Cię w kilka miejsc. Tak wygląda nocą Christmas Market w Bristolu. A jutro nagram specjalnie dla Was, jak wygląda w ciągu dnia. Jak zwykle z moją familią, no szybko nie będzie. Wylądowaliśmy w sklepie zamiast chodzić i zwiedzać Christmas Market, no ale co poradzisz na to? Co poradzisz, jak nic nie poradzisz? W związku z tym shopping teraz.
Dobra, lekka zmiana wyglądu. Teraz będziemy na pomarańczowo w większości. Jeszcze tylko skarpetki pomarańczowe i jak to mój syn powiedział, będę jak karot. Także teraz tak będziecie mnie oglądać. Co zrobić? Co zrobisz, jak nic nie zrobisz? Tak właśnie wyglądają świąteczne jarmarki, markety, czy jakkolwiek to chcemy nazywać. No wyglądają one dokładnie w ten sposób, że to jest chwila. Tam jemy kiełbasę, posłuchamy czterech, pięciu może melodii świątecznych, a reszta to jest dokładnie wydawanie pieniędzy w różnych sklepach. No ale jak to mówią, pieniądze szczęścia nie dają, dopiero zakupy, prawda? No jak widzicie, pogoda nie jest typowo angielska i droga do domu była wymagająca. Jechaliśmy dwadzieścia pięć mil na godzinę autostradą, a piaskarki przed nami próbowały pokazać nam, gdzie znajdują się pasy. Co prawda trochę dłużej, ale dojechaliśmy szczęśliwie do domu. Do zobaczenia na kolejnym Christmas Market.